Jestem na ulicy Górników Redenu i mamy tutaj w centrum, moi drodzy, kolejną zmianę organizacji ruchu. Jeżeli chodzi o ruch drogowy, zwróćcie uwagę, że jadąc z Górników Redenu mamy dwa razy stop. Raz miałem i po raz drugi już w związku z tym, że pojazdy z jezdni w kierunku Gołonoga tutaj zjeżdżają na tą jezdnię. Musiałem raz jeszcze się zatrzymać i ten drugi stop jest, bym powiedział, bardzo trudnym stopem, bo ruch od Redenu w kierunku centrum jest bardzo duży, pojazdów jest bardzo dużo. Teoretycznie mamy do dyspozycji prawy pas, którym możemy jechać. W praktyce pojazdy zjeżdżające mogą dowolnie się tam ustawiać, zresztą to wam pokażę. Natomiast no, ta zmiana to jest zmiana, która tutaj odbywa się od dziś, bo jeszcze do wczoraj, a nawet jeszcze dzisiejszego poranka tutaj przez centrum poruszaliśmy się jezdnią w kierunku Będzina w obu kierunkach i dopiero w dniu dzisiejszym właśnie ruch przeniesiony został na jezdnię tutaj bliżej PZU. Oczywiście nie ma tutaj możliwości skrętu w ulicę Augustynika. Nie ma też możliwości wyjazdu w lewo z ulicy Augustynika. Niestety dzieje się inaczej. Pojazd za mną właśnie z ulicy Augustynika mimo wszystko wyjechał w lewo. Powinien pojechać w prawo, zawrócić na rondzie. Analogicznie skręt od centrum do Augustynika również powinien być do ronda na Redenie. Tutaj zawrócić i dopiero później w prawo w Augustynika. Ja tak właśnie pojadę, aczkolwiek nie będę skręcał w ulicę Augustynika.
Zobaczcie, tutaj właśnie pojazdy, które dotychczas jeszcze do wczoraj to ja musiałbym tutaj zmienić pas na prawy, teraz to z prawego pasa muszą wjechać na lewy i jedziemy w kierunku centrum. Torowisko mamy po stronie prawej. Jak już wspominałem, w ulicę Augustynika teraz skręcałbym w prawo. Natomiast na początku wspominałem o tym, że teoretycznie mamy do dyspozycji tam prawy pas wyjeżdżając z Górników Redenu, a w praktyce jadąc od Redenu możemy zająć w zasadzie od razu pas prawy. Zaraz to będziemy widzieć dokładnie. Zwróćcie uwagę, mamy zakaz skrętu w prawo. Ten skręt w prawo oczywiście tyczy się tego, że nie jedziemy tutaj do ulicy Górników Redenu. Zobaczcie, zjeżdżamy i tak jest. I możemy jechać szeroko do pasa prawego. Zresztą nawet autobusy muszą przecież mieć możliwość od razu wjazdu w zatokę. Takie to zmiany od dziś. Ciekawe do kiedy.